Chciałbym jeszcze dopowiedzieć do tego, co mówiła siostra Dominika na temat genezy portretu, który Państwo widzą. To jest wersja w ołówku zrobiona, szkic do portretu. Portret kolorowy będzie w całym splendorze pokazany w dniu poświęcenia tego domu. Natomiast wszyscy interesują się, jak święty wyglądał, a zwłaszcza święta Faustyna, której fotografię widzimy tylko z okresu późniejszego, gdy była już zakonnicą obłóczoną w habit swojego zgromadzenia. Do klasztoru. I opis uczesania świętej Faustyny w Ostrówku został zastosowany tutaj, że miała między innymi warkocz gruby jak ręka. Więc ten warkocz widzimy, miała włosy gładko zaczesane do tyłu i na tej fotografii jest jej uśmiech tutaj też utrwalony. Także ten portret zrobiony przez bardzo dobrą portrecistkę z Torunia, panią Ewę Mikę, będzie emblematycznym portretem Ostrówka. Jeśli zaś chodzi o gości specjalnych. Goście, a jeszcze o sukience, bo z butiku wyszła. Otóż portrecistka sięgnęła po sposób ubierania się kobiet w 20 latach i wybrała z wielu katalogów, zdjęć i prasy tamtejszej właśnie taką sukienkę, którą wówczas kobiety nosiły i być może święta Faustyna taką też nosiła. Jest opis jej siostry, że nosiła jakąś sukienkę, kretonkę z falbankami po bokach. Tej kretonki już nie widzieliśmy, natomiast jest tak ładnie ubrana. Jeśli zaś chodzi o gości, więc przewodniczyć będzie jego eminencja ksiądz kardynał Robert Sarah, który jest Afrykaninem, pochodzi z kraju Afryki Zachodniej, Gwinea Konakry. Swego czasu był najmłodszym biskupem na świecie, bo został biskupem w wieku lat 33, kiedy jego poprzednik, arcybiskup Chidimbo, został zaaresztowany i spędził 10 lat w obozie koncentracyjnym komunistycznym, jaki tam wówczas był, istniał za czasów reżimu ówczesnego. Później ksiądz arcybiskup został wezwany do Watykanu i pełnił funkcję sekretarza Kongregacji Ewangelizacji Narodów, gdzie ja pracowałem jako jego sekretarz pomocniczy i jednocześnie przewodniczący papieskich dzieł misyjnych.
Niedawno, w zeszłym roku, ksiądz arcybiskup został wyniesiony do godności kardynalskiej i Ojciec Święty mu powierzył papieską Radę Cor Unum, która jest wyrazem działalności charytatywnej Stolicy Świętej i ma swego rodzaju pieczę nad Caritasem międzynarodowym. I ponieważ święta Faustyna jest głosicielką miłosierdzia Bożego, wówczas ksiądz kardynał odpowiedzialny za działalność charytatywną Kościoła katolickiego będzie mógł podjąć jej uniwersalne przesłanie do całego świata. I przyjął zaproszenie.